Poznaj Xiaomi czternaście T Pro, czyli flagship killera, który w niektórych aspektach przewyższa nawet flagowce Samsunga. Wykonany z materiałów premium Xiaomi czternaście T Pro może pochwalić się również certyfikatem odporności na wodę i pył I P sześć osiem. sześć przecinek sześćdziesiąt siedem calowy ekran AMOLED z odświeżaniem stu czterdziestoczterohercowym i jasnością do aż czterech tysięcy nitów jest idealny do korzystania w każdych warunkach oświetleniowych. Pod maską jest MediaTek Dimensity dziewięć tysięcy trzysta plus i dwanaście giga RAM, więc telefon działa płynnie, bez żadnych przycięć. Aparaty od Leici zapewniają świetne zdjęcia z naturalnymi barwami, a sztuczna inteligencja pozwala tworzyć portrety na zupełnie nowym poziomie oraz wymazywać zbędne elementy ze zdjęć. Czy jest idealny? Osobiście do końca nie byłem zadowolony ze zdjęć i filmów z aparatu selfie. Plus nie wszystkie funkcje wykorzystujące A I są już dostępne, pozostaje nam więc uzbroić się w cierpliwość, aż się pojawią. Chcesz wiedzieć więcej? Sprawdź pełną recenzję na moim kanale YouTube.